Dzień dobry moi drodzy, jak się macie? Mam nadzieję, że fantastycznie. Tutaj Nitka i witam was w drugim odcinku z dwudziestu kratek od spawnu. Ja już trochę wypoczęłam po ostatnich wypocinach, więc mam mnóstwo energii na dzisiejszy odcinek. Więc pozwólcie, że otworzymy go oprowadzką po moim magazynie, który jest już w środku umeblowany. Także tada! Boże, ale fałsz. <laughs> um, tak, w każdym razie e, mamy, słuchajcie, tutaj dwa piętra mojego budynku zagospodarowane i jestem po prostu aż oniemiała, ile ja byłam tutaj w stanie zmieścić miejsca na to wszystko. Oba skrzydła są praktycznie swoim takim lustrzanym odbiciem, więc w każdym znajdują się po dwa rzędy skrzyń, cztery po prostu ułożone tak w pionie, żeby, jak mi ktoś tutaj sprytnie zasugerował, żeby tak na przyszłość mały golemek miał już gdzie i co sortować. W tych małych skrzydłach mam poumieszczane beczki, w których będą się znajdować takie bardziej e, rzeczy trzymane w mniejszych ilościach, aczkolwiek jak, jak patrzę właśnie na te zeschłe liście, to one bardzo szybko mi tutaj <laughs> wypełniają mój magazyn, więc em, generalnie też Misiek zasugerował w ostatnim, pod ostatnim odcinkiem, żeby po prostu je użyć jako paliwa. O, patrzcie, kolejne mi się zaplątały w ekwipunku. Ale e, ja mam co do nich bardzo specyficzny plan, dlatego że będę ich używać jako dekoracji, także nie będziemy tego palić, będę zostawiać wszystkie zeschłe liście, które mi się po prostu władują do ekwipunku. Ale wróćmy do oprowadzki, bo słuchajcie, to jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec. Ja tutaj tak wszystko sprytnie zaplanowałam, że wszędzie można tutaj wejść z każdej strony i dostać się w każde miejsce magazynu. Bo tutaj mamy drabinkę, możemy wejść na balkonik, ale jakbyśmy chcieli przejść na drugą stronę, to tutaj zostawiłam takie przejście otwarte belkami, żeby nie musieć wchodzić i schodzić tak naokoło i wiecie, góra, dół i tak dalej. Także tutaj w to skrzydło też można się na skróty tędy przedostać, tutaj też po drugą, na drugą stronę. I tutaj jestem całkiem dumna z tej klatki schodowej, bo wyszła całkiem spoko, wygląda nawet całkiem ciekawie i nie jest właśnie tak zabudowana całkowicie, więc nadal to miejsce wydaje się takie otwarte. I jeszcze słuchajcie, co jest fantastyczne w tym budynku, to to, że zobaczcie, ile nam jeszcze wolnego miejsca zostało. Po tej stronie, po tej stronie cała wieża, Także gdyby nam kiedyś przypadkiem brakło jednak tego miejsca, to słuchajcie, jest jeszcze dużo pola do popisu. A tak jeszcze nawiasem wtrącę, że gdybyście potrzebowali inspiracji na ciekawą podłogę, to tutaj macie taką. Fajna, co nie? No, mi też się podoba. A że ostatnio wam mówiłam, że raczej nie będziemy potrzebować startowego domku, to podtrzymuję swoje zdanie z pierwszego odcinka i e, dlatego też tutaj umieściłam sobie łóżko, w którym śpi się bardzo wygodnie, tylko że jak się wstaje, to troszeczkę wali się głową w sufit, ale już tyle trzeba się poświęcić. Natomiast z drugiej strony schodów mamy prymitywną przepalarkę, ale po ostatnich mękach przepalania miedzi myślę, że czas na upgrade. Taki porządny. Słuchajcie, ja tego beacona nie noszę przypadkiem w swoim ekwipunku, bo za chwileczkę tutaj piramidę zbudujemy i będziemy właśnie ryć dziurę w tej oto górce, gdzie schowamy moją dzisiejszą przepalarkę. Także najpierw ogarnijmy autosmelter, a potem pokażę wam inne prace, które wykonałam pomiędzy odcinkami. Dobra, no to teraz wielka chwila. Będziemy sprawdzać, czy wszystko działa i ja tylko najpierw muszę puścić tutaj wagoniki, żeby sobie jeździły w tam i z powrotem. Wagoniki są z hopperami. I jeden leci i teraz drugi. Okej. Dobra, gdzie się wkładało paliwo? Paliwo się chyba wkładało tutaj. Tak, bardzo możliwe. A coś do przepalania tutaj? Hmm. E, chyba na odwrót. <laughs> O, dobra. Teraz działa. Okej, musimy tylko przeczyścić tutaj te hoppery z tyłu. <laughs> Czas na ogarnięcie źródła paliwa. Tylko wiecie co? Ja tą fabrykę lawy to ja bym chciała taką z prawdziwego zdarzenia, dlatego przygotowuję się już tak na przyszłość i będziemy mieć tutaj ile dokładnie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. trzydzieści trzy ogółem zbiorniki napełniające się lawą i to powinno nam zapewnić wystarczającą ilość paliwa tak na przyszłość. Problem w tym, że mamy tylko osiem tych cycuszków, więc będziemy musieli się wybrać pod ziemię. O, jest! <laughs> Za pierwszym razem. No aha, no tutaj Hano, najpierw się z tobą rozprawimy, jak już tak chcesz mojej uwagi i możemy ciąć cycuszki.
Uuu, oj, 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 oj. Czyżby mnie tutaj nie było? Nie było mnie, bo jest dużo miedzi. <laughs> Au! A ja! Um, to chyba tyle, słuchajcie. Ale mamy dwadzieścia dziewięć plus te osiem, które są już w bazie, więc chyba mamy tyle, ile nam potrzeba. Wiem, co myślicie, ale marnotrawstwo tej terakoty. Ale to specjalnie, to specjalnie, żeby życie nabrało troszeczkę koloru. Więc tak, magazyn niby skończony na tą chwilę, ale jeszcze tak nie do końca, ponieważ chcę zrobić dwie rzeczy. E, tutaj mam taką skrzynkę rozpaczy, tak by the way. O, moje drewno, a wcześniej go nie widziałam. <laughs> E, I tak, czekajcie, bo to przecież okorowane potrzebujemy, tak? I pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to kilka takich wiszących znaków, dlatego że chciałabym je sobie tutaj zawiesić przy tych miejscach, gdzie składujemy jakieś specjalne, powiedzmy, przedmioty. E, w zasadzie specjalne to za dużo powiedziane, ale po prostu takie bez tabliczek. Teraz sprawdźmy, czy mamy jakieś barwniki, bo chyba jeszcze nie, ale na pewno właśnie. Na pewno mamy żółte kwiatki, bo tego akurat nam nie brakuje. Łe, tylko tyle. Okej. Już lepiej. I jeszcze, czy my mamy jakieś świecące barwniki? O, jest, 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 jest. Fantastycznie. Czy to zrobi jakąś różnicę? E, zrobi. Niech będzie. I jak już pewnie zdążyliście usłyszeć, bo muczą tutaj niemiłosiernie te krowy, sprowadziłam sobie właśnie małą hordę, którą teraz e, regularnie rozmnażam. Dlatego, że będziemy potrzebowali właśnie znaków e, na oznaczenie całego mojego e, magazynu, bo na razie to po prostu ciężko mi się tam znaleźć. Jeszcze nie ma, wiecie, takiej pamięci mięśniowej, w którą stronę się kierować, po jaki materiał. Zatem e, przyjdzie niedługo chwila na, wiecie, pszt, pszt. Także miejmy nadzieję, że uda się to dokończyć, zanim zakończę ten dzisiejszy odcinek. A teraz pozwólcie, że pokażę wam inne prace, które wykonałam pomiędzy odcinkami. Na początku odcinka pokazałam wam timelapsa z terraformingu tego wycinka mapy, ponieważ zamierzam tutaj wkrótce wybudować most, który będzie spinał właśnie tą część mojego królestwa, mojej mapy, Oraz całą tą wyspę, która będzie główną budową całego tutaj świata. I myślę, że to też jest dobry moment, żeby podzielić się z wami troszeczkę planami tutaj na tą okolicę, ponieważ tam, gdzie obecnie rezydujemy, tutaj cała ta okolica z wyciętymi drzewami, jak również tutaj te klify będą prawdopodobnie w całości przeznaczone na dystrykt farmerski, który z kolei będzie żywił miasto, które powstanie na tej wyspie. I taka ciekawostka, właśnie to miasto będzie stolicą, o której pisałam w poście na społeczności kanału. Plany na to miejsce mam naprawdę przeogromne i między innymi wybrałam tą miejscóweczkę, dlatego że znajduje się tutaj takie wzniesienie, na którym chciałabym wybudować jakąś bardzo dużą konstrukcję typu jakąś twierdzę, jakąś katedrę lub coś tego typu, albo może jakiś klasztor, wokół którego skupione będzie całe miasto, jak również port i całe życie handlowe tutaj tego ośrodka. W tym odcinku jednak nadal będziemy pozostawać w obszarze dystryktu farmerskiego, bo moim celem jest transformacja tego nabrzeża, głównie nadbudowanie dosyć sporej ilości tutaj lądu, żeby troszeczkę powiększyć nasze potencjalne miejsce na pola. A moim głównym celem tak naprawdę jest wybudowanie tutaj białych, pięknych klifów inspirowanych klifami, które znajdują się w Dover w południowej części Anglii. Także ten projekt na dzisiaj jest dosyć ambitny, więc może warto zacząć już kolekcjonować materiały. Kogo ja tu słyszę? Ostatnio go, słuchajcie, przegapiłam w pierwszym odcinku, bo kręcił się wokół mojego kopania miedzi i nie zdążyłam się do niego dobrać, ale chcę zobaczyć, co ten tutaj ma do zaoferowania, bo może ma jakieś nowe itemki. Ten akurat mam, ale tego nie mam. Uuu, i slime ball. Czekaj, poczekaj, zaraz przyniosę kasę. Yy, I tak, nadal tutaj jestem, pomimo że już widzieliście timelapsa, to ja nadal jestem tutaj w ciągu e, zbierania tych materiałów, więc e, jeszcze troszeczkę mi tutaj kolekcjonowanie zajmie. Chociaż e, już jestem coraz bliżej. E, a mam jeszcze do ogarnięcia kilka innych materiałów, jak na przykład e, ziemię.
E, tą taką twardą. Oj, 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 oj. He, he, he. Z tobą się nie chcemy. Aż dwóch, o Boże. O Boże, okej. O, nie, no, nie wybuchaj mi tutaj, nie, nie, nie. Ja sama chcę to poteraformować, no co za dziad. A tak, skoro już tutaj jesteśmy na zewnątrz, w okolicy, to tak wygląda, słuchajcie, mój plan na dzisiejszy terraforming, to znaczy niepełny, bo tutaj ta okolica też będzie steraformowana. Troszeczkę zamierzam tutaj rozszerzyć ten ląd, więc uu, w tym momencie będziecie widzieć troszeczkę za dużo, ale już trudno. Jak pokazałam, no to macie taki powiedzmy mały przedsmak, jak to będzie wyglądać, trochę od dupy strony, bo <laughs> lepiej wygląda tam z tamtej wyspy. Więc kupmy tutaj ciekawe rzeczy od wędrowniczka. Heo, no ja też się cieszę, że od ciebie kupuję takie fajne rzeczy. I Lilipada też weźmiemy. A teraz to ja chcę zobaczyć, jak to się rozmnaża. Uuu, okej, w ten sposób. Czyli to nie wypada z tego bloku, tylko rośnie obok. Praktycznie tak, jakbyśmy rozmnażali pnącze. Gdyby ono sobie po prostu leżało, to świecące pnącze, ten lichen. Okej, to teraz drugi eksperyment, jak się to zbiera. Czy łapką się to zbiera? Nie, łapką się to psuje. Można to tylko zebrać nożyczkami. Aha, okej, trzeba będzie o tym pamiętać. I wiecie co? Ta nowa roślinka super mi pasuje na drugi rodzaj zboża. Problem w tym, że na razie nie mamy produkcji mączki kostnej, bo tak wiem, w zeszłym odcinku znaleźliśmy spawner szkieletów, ale popełniłam okropny błąd i po prostu nie zapisałam koordynatów. Także nie wiem, jakaś farma mosu i mączki kostnej w jednym wkrótce? Się pomyśli. Ja lecę zebrać jeszcze resztę materiałów, ponieważ potrzebujemy jeszcze dosyć sporo brzozy, a także białego cementu. Zatrzęsienie handlarzy! Słuchajcie, kolejny przyszedł. Co on tutaj ma dla mnie tym razem? A, znowu trawka. Dobra, niech będzie. Kupimy więcej trawki. Właśnie sobie uświadomiłam, że to może brzmieć troszeczkę nielegalnie, ale cóż.
I tym oto sposobem wypstrykałam się z całego dirta, który miałam skolekcjonowany. Na cały ten terraforming wypełniania dziur poszło e, około jedna cała podwójna skrzynka, więc e, i tak starczyło to na dużo więcej wypełnienia, niż mi się wydawało, że starczy, więc w sumie nie jest tak źle, nie mam na co narzekać. I za chwileczkę pokażę wam cały efekt końcowy, ale najpierw przyszłam pozbierać troszeczkę liści, bo zanim wam pokażę, jak to wszystko wyszło, to chcę jeszcze dokończyć i dodać właśnie jakiejś roślinności, żeby już był taki, wiecie, efekt wow, żeby to było skończone, żeby można było podziwiać w całej swojej krasie. Dobra, więc tu i ówdzie jakieś liście. Ogólnie chciałam też użyć mączki kostnej, ale niestety na takiej gołej ziemi nie ma, więc będziemy musieli to zrobić troszeczkę naokoło, czyli mączką kostną wyprodukować na trawie jakąś trawę i wtedy ręcznie ją posadzić w ten sposób. Niektóre trawki potraktujemy mączką kostną, żeby były wyższe i dorzucimy okazjonalne kwiatki dla odrobiny koloru.
Uuu, i teraz widzimy cały efekt. No, wygląda to fajnie. Sprawdźmy, jak to wygląda z wyspy. Nie no, elegancko, słuchajcie, wygląda to naprawdę epicko. Jestem, ach, zadowolona, to mało powiedziane, słuchajcie, pięknie to wygląda. Jeszcze sobie wyobraźcie, jak tutaj będą na powierzchni, na szczycie rosły różnego rodzaju uprawy, zboże głównie, i dopiero wtedy jaki to będzie efekt. To była jednak dobra decyzja, żeby pójść w kolor biały, a nie nudny, szary, kamienny, jak to zawsze się robi. Ogólnie jeszcze nam troszeczkę pracy zostało, bo tak jak mówiłam wcześniej, skończył mi się dirt, więc tutaj ta część jest zupełnie niesteraformowana. A tutaj w tym miejscu będę zaczynała troszeczkę blendować już ten biały klif z takimi szarymi kamieniami, żeby tutaj dalej właśnie poprowadzić to nabrzeże bardziej właśnie w takich szarych, neutralnych kolorach, dlatego że również tam dalej będzie wszystko na szaro, ponieważ te klify mają tutaj symbolizować to, że powiedzmy ta y, sól morska oddziałuje właśnie w tym miejscu na te klify i stąd one właśnie mają taki kolor biały, taki powiedzmy solny. A tam dalej, gdzie już troszeczkę ten ląd e, zasłania przed tym morskim powietrzem, e, te klify po prostu będą już takie, wiecie, klasyczne. No dobra, wykonałam ogrom pracy, dlatego teraz należy mi się odrobina przyjemności. No, w końcu będziemy mogli się przenieść na steki, bo kiedy skończyły mi się jabłka, zanim udało mi się wyprodukować ziemniaczki, musiałam żreć zgniłe mięso. Okej, niech steki się pieczą, a my możemy w końcu poogarniać nasze ramki i oznaczenia całego magazynu. A teraz chciałam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie wspaniałe komentarze, za wszystkie lajki oraz nowe subskrypcje, które pojawiły się dzięki temu odcinkowi. Lowam was bardzo. Dziękuję jak zwykle za wspólnie spędzony czas i widzimy się w kolejnych ekscytujących odcinkach.